Możliwości przenoszenia tych konstrukcji jest fakt, że jest to obiekt niezwiązany na trwale z gruntem. Może być, bo można go również stawić na zasadzie zwykłego pozwolenia, na fundamentach i tutaj właśnie zaletą jest to, że podstawa tego obiektu jest kotwami przymocowanie do podłoża w swój specyficzny sposób, który gwarantuje stabilność, odporność na podmuchy wiatru. Wyróżniamy się od innych firm oferujących na innej zasadzie mocowania. Nasze, nasze rozwiązanie techniczne jest o wiele praktyczniejsze, tańsze i skuteczniejsze. Do tego stosujemy tutaj konstrukcję kratownic, która bardzo jest, że tak powiem, mocniejszym elementem dającym gwarancję dłuższej użyteczności obiektu. Gwarancja od tego roku jest na tej zasadzie, że zastosowaliśmy plandekę grubszą z podwójnym zbrojeniem z grubości sześciuset, zastąpiliśmy ją grubością dziewięciuset milimetrów. Dało to nam przedłużenie gwarancji z pięciu lat do dziesięciu, a praktycznie wytrzymałość tej plandeki jest ponad dwadzieścia lat. Konstrukcja stalowa jest w ocynku ogniowym, także tutaj o tym zabezpieczeniu nie muszę mówić, bo zalety tego zabezpieczenia wszyscy znają. W skrócie przedstawić możliwości zastosowania tej hali. Firma Master może tutaj zaoferować ten produkt dla bardzo szerokiej grupy odbiorców. Tutaj z tego mogą skorzystać praktycznie rolnicy i firmy, które z rolnictwem i nie tylko rolnictwem współpracują, bo dla rolników będzie to doskonały magazyn na pasze, pasze objętościowe, pasze sypkie, magazyn na słomę. Gdy te objętościowe elementy zostaną wykorzystane, będzie wolne miejsce, można tam w te wolne miejsce wstawić maszyny, żeby miały dach nad, żeby tak korozja je tam nie uszkadzała. Dodatkowo szersze spektrum tutaj tych hal jest, że tak powiem, skierowane do producentów nawet pieczarkarni. Jeśli w jakimś regionie jest taka potrzeba szybkiej budowy obiektu skierowanego na produkcję jakichś tam warzyw, Jest tutaj praktyczna, bardzo szybka możliwość demontażu, przestawienia tego obiektu w inne miejsce. Ekonomiczna zaleta właśnie przede wszystkim i czas realizacji, wszechstronność wykorzystania w gospodarstwie do bardzo wielu właśnie, jak mówiłem wcześniej, od czasowego, przykładowo gdzieś na pastwisku, gdzie zwierzęta można latem się wypasa, odległość od gospodarstwa jest duża, można dla zwierząt stworzyć praktycznie normalny budynek odizolowany od warunków atmosferycznych i wiatru. Dzisiaj dysponujemy wymiarami szerokości konstrukcji stalowej osiem, dziewięć i dwanaście metrów. W najbliższych dniach już będzie wprowadzona szerokość piętnastu metrów. Nazywam się Antoni Płodowski, jestem współwłaścicielem rodzinnej firmy Master Płodowscy i Wspólnicy. Tu wspólnie z moimi dziećmi, rodziną całą prowadzimy tą firmę. Zajmujemy się sprzedażą ciągników, maszyn rolniczych, serwisem sprzedawanych maszyn. Tutaj sprzedajemy farmera, Landiniego, ładowarki i teraz poszerzamy ofertę naszej firmy o właśnie te hale namiotowe, które cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem, bo widzimy tutaj naprawdę dużą potrzebę rynku na takie obiekty ze względów praktycznych i ekonomicznych.